Doktorze, czas na dobre wieści. Jak tam mój maluszek?
Hmm. Nie. Coś mi tu nie pasuje.
Ojej, coś nie tak?
Przykro mi to mówić, droga pani, ale myślę, że cierpi pani na sztuczną ciążę. Czuje pani, jakby faktycznie w niej była. Ale tak nie jest.
Co? Nieprawda, przecież jestem w ciąży, czuję to.
Ja rozumiem, co pani teraz czuje. Jest to ciężkie, ale mogę udowodnić, że to nieprawda. Bardzo mi przykro, ale...
O, mam skurcze! O,
Wow, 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 chwila, chwila, chwila. Co, co, co? Jak to w ogóle możliwe? To niemożliwe. O, okej, niech pani weźmie głęboki wdech. Właśnie tak. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Właśnie tak. Proszę oddychać.
o kur...
Niech się pani przygotuje. Pani Bobas za chwilę wypłynie jak okręt w szerokie morze.
Zamknij się i pomóż!
<clears throat> Tak, oczywiście. Niech się pani skupi i kontroluje oddech. Wspaniale. Już go chyba widzę.
O kurwa!
Nie mogę w to uwierzyć. To chłopczyk. Chyba jednak się myliłem co do tej sztucznej ciąży. Jak widać, jest pani matką tego młodego, pięknego dzi... Proszę pani.